Właśnie w tej części klatki schodowej. Zapraszam Państwa, chodźmy dalej na ocenę.
I po czym tutaj trzeba z tyłu zawadzić i dopiero naciągnąć.
Jeżeli Państwo z tyłu
Tak.
Idę swój.
Ja jest.
No, panie przewodniczący, widać, jak byliśmy na dole, były te drzwi takie zabite sklejką, to właśnie tam się buduje równiuteńko po skraju tego nasza winda. To jest nasza winda, która zjeżdża do piwnicy, to co pan widział z tą sklejką zapraszam Państwa. Jak w filmie, windą wyżej. Ja może nie, najpierw idę tutaj na parter. Najpierw na parter, obejrzę parter, a potem wejdziemy do windy. No i zapraszam bardzo Państwa, jeśli poradzę. Proszę Państwa, tam za zakrętem Państwo zobaczycie te głazy narzutowe, na których ten szpital stoi, a część musieliśmy z nich wydobyć, które mogliśmy wydobyć. Bo to tak jest, tak jest. Proszę sobie tam zobaczyć, na takim czymś stał szpital, z tego było to zrobione na tych wielkich głazach. Także nie miał fundamentów, nie miał tego. A za chwilę Państwo zobaczycie, z czego się składają ściany tego szpitala.
Przepraszam.
Proszę uprzejmie, zapraszam do środka. Na tym polegają prace. Można zobaczyć tę nowoczesną funkcję u góry, na wszystkich piętrach, jak musieliśmy powycinać te stropy, porobić tutaj, co się dzieje. Ta część jeszcze jest naprawdę bardzo zdrowa. Zobaczycie Państwo dalej, co się dzieje.
Bo to było dobudowane.
Zapraszam Państwa. Tutaj Państwa zapraszam, pokażę, powiedzmy, coś tu.
Na ten budynek się opiera.
Różne dosłowne elementy, proszę zobaczyć. Palcem można to wyskrobywać, proszę zobaczyć. I te ściany, a tego jest całe to piętro, trzymają pozostałe piętra. Czyli pierwsze piętro i drugie piętro, które zbudowaliśmy. Proszę się odwrócić, zobaczyć, jakie są wzmocnienia porobione, jakie filary. To było, każdy kawałek był wycinany, osobno robiony. Proszę zobaczyć, przecież tutaj są powkładane jakieś gazobetony, które nie powinny być w tym miejscu.
Więc wszystkie te ściany zostały wzmocnione. W tej chwili będziemy te tynki wzmacniać, po to, żeby po prostu konstrukcyjnie to wszystko było jak należy. Chciałem Państwu też powiedzieć taką rzecz, że w tym kanale biegnie ogrzewanie dla tej części, którą przebudowujemy, ale jednocześnie są zatopione od razu przygotowane rury, po to, że gdybyście Państwo chcieli szpital rozbudowywać w tamtym kierunku, to tutaj jest przygotowane z węzła dwie zapasowe rury dla grzania, dla nowo dobudowanej części kiedyś w perspektywie.
W stronę Wojska Polskiego.
Tak jest. Tutaj są przygotowane w tym kanale.
Tynk będzie ostateczną tutaj formą, to nie będą obkładane w tej części niczym więcej, tak?
Będzie tynk, malowanie, będą tarkety na podłosackach.
Czyli płytki ewentualnie.
Tak jest. To jest przewidziane w projekcie, tak. Proszę uprzejmie.
A na tych operacyjnych to będzie inaczej wykładane, lepiej
Oczywiście tam są sale operacyjne są przygotowane w ten sposób, że będą ściany wyłożone ze stali nierdzewnej. W pewnym pasie będzie to malowane w kolorystykach. Trzy sale w różnych kolorach będzie. Będzie mięta, będzie to kolor beżu i nie pamiętam, jakiś kogoś pomarańczy bodajże. Takie trzy kolory są tego. I każda sala będzie się różniła. Pójdziemy tam na górę, to za chwileczkę Państwo zobaczycie. Jeżeli Państwo chcecie zobaczyć jeszcze dalsze zniszczenia z tej części, to bardzo proszę. Chciałem powiedzieć, że pracę prowadzimy przy istniejącej i funkcjonującej sali operacyjnej na końcu korytarza. Czyli tam normalnie się odbywają zabiegi operacyjne, lekarze operują w tych trudnych warunkach. Słychać czasami stukoty, dzwonią do nas, żebyśmy przerwali prace budowlane, ponieważ oni mają poważny zabieg i instrumentariuszka nie słyszy, co się do niej mówi. Przerywamy pracę na 2 godziny i dalej, że tak powiem, funkcjonujemy my z budową, a oni przerywają, kończą operację. Na końcu jest sala operacyjna. Czy Państwo chcecie jeszcze dalej oglądać te zniszcza i ruiny? Może kawałeczek zobaczycie Państwo, jak to powzmacnialiśmy, bo to są wszystko nowe ściany, które wzmacniają układ konstrukcyjny. Ale proszę Państwa, nie da się wzmocnić układu konstrukcyjnego na takiej zasadzie, wycinamy ścianę i stawiamy nową. Trzeba było to robić fragmentami. Fragmentami powzmacniać projekt. Proszę zobaczyć, to są bardzo przyzwoicie porobione prace murarskie. Mocny, solidny materiał wytrzyma. Myślę, że dalej Państwa nie będę prowadzał. Za tą ścianą, tą z drewna, jest korytarz do sali operacyjnej. Tam już jest korytarz sali operacyjnej, sala operacyjna jest od Curie Skłodowskiej. W takim razie może wyjdziemy z tej części i poproszę tutaj przedstawiciela firmy Airbus, pana Żabniaka. O, jest pan również kierownik budowy, pan inżynier Mariusz Trzciński. I bardzo proszę, nową klatką schodową na prawo. Bardzo proszę, możemy przejść zobaczyć. Cześć panu.